Cześć, z tej strony Mr. Sapcio, a to jest drugi odcinek z serii Tajemnice i Ciekawostki GTA San Andreas. I bez zbędnego gadania zacznę. Dobrze. W GTA San Andreas możemy wchodzić do sklepów, które się nazywają 24-7. Jednym z nich jest tutaj. Ten. Tylko nie wiem, czy sobie właśnie go mylę z innym sklepem. Tak, to sorka. Zrobię cięcie i pojadę do właściwego sklepu. Dobrze, sorry za tamtą pomyłkę. XD. I dobrze, jak już jestem, tu mam bagaże. Jest taki sklep, nazywa się 24-7, jest on w tym miejscu. I co? Są dwa rodzaje takiego sklepu. Taki i jeszcze inny.
You know you fucking with.
Nie będę wam drugiego pokazywał, a niczym się nie różni tak naprawdę. Dobrze. I jestem od razu do ciekawostki. I tak. Ten plakat, albo billboard, jest nawiązaniem do jakiejś bajki, w której był ten diabeł tasmański, czy jakoś tak. Nie pamiętam, jak ta bajka się nazywała. Ja tam nie oglądam bajek. I nie oglądałem. Ta ciekawostka znajduje się tutaj. I możemy znaleźć taki billboard. Ale w nim jest coś takiego złego. Możemy go rozwalić. Rozwalamy go też na misji... No, na misji Jednoczenie Rodzin. I po tej misji już będzie cały czas on odblokowany. Dobrze, wróciłem. Jakbyście usłyszeli drzwi, to się nie interesujcie. To były drzwi. I tak, jak już mówiłem, po misji Jednoczenie Rodzin cały czas będzie tak wyglądało. I możemy to zniszczyć, nawet jak nie jesteśmy na misji, ale to się powinno odnawiać. I możemy zauważyć tutaj taką głowę. Głowa, widzicie? Jak nie, to macie. I jadę dalej. Dobrze. Na parkingu policyjnym policjanci robią coś takiego. To nie jest tylko taka, tylko różni są te lodzie.
You wanna get shut up, huh?
W tym miejscu, w Arten Bluffs, możemy znaleźć takie fajne autko. Nie wiem, do czego ono służy. Chyba do zmiatania tych. No tych, wiecie. Ulic, o! Dobra, nie będę was zawiązał takimi szczegółami małymi, tylko pojadę dalej. W tym miejscu, niedaleko tamtego, gdzie był ten wózek, możemy znaleźć taki salon z bombami jakby. I co się dzieje?
Wjeżdżamy, ale to nie można motorem, tylko autem.
Dance any night for money.
Dobrze, mam już auto. I wjeżdżamy. Zamyka się. Pan gościu chyba stówkę nam zrobił. I tak. Po naciśnięciu lewego przycisku myszy bomba się aktywuje. 3, 2, 1, 1 i wybucha. Dobrze. Na wszystkich lotniskach możemy znaleźć 69, która jest nawiązaniem do strefy 69. I jeszcze pokażę wam, gdzie są lotniska. Tutaj jest Los Santos. Muszę trochę odsunąć. Tutaj jest San Fierro. I tutaj jest Las Venturas. Właśnie tutaj będę leciał. Dobrze. Zacząłem. W tym miejscu... A nie. W tym miejscu na parkingu możemy znaleźć dziwną ciekawostkę. Teraz wam pokażę jak. O, dobra, jestem. Na ziemi. I tak. I tutaj są... Jakby wam to powiedzieć? Zamiast drive to EV I, czyli od tyłu już wszystko jest napisane. Gdzieś tu chyba jeszcze był napis. O, zamiast park to car. Krab. Krab. Dziwne. Teraz wam pokażę, jakby co, że takie przystanki można niszczyć. Wszystkim. Autem, motorem, ręką i wszystkim. I gdzie to druga drapa. Dobrze, w tym miejscu, w tym dużym hangarze możemy znaleźć, zaraz się dowiecie co. Bo musimy podejść i poczekać, aż kabel opadnie na dół. I proszę, największy samolot w grze. I od razu zapominam, że to jest piasek, nie wiadomo skąd. I tak, nie wygląda on na jakiegoś mocnego, mimo tego, że jest wielki. Ma jeden silnik, właściwie tylko dwa, z drugiej strony też. I możemy do niego wejść, możemy nim latać, możemy nim wszystko. Ma zastosowania normalnego samolotu. Tylko że jest większy i największy. I nazywa się AT-400. Tak. Sorry za to cięcie, musiałem sprawdzić, ile mi się już nagrywa. Dobrze, i więc muszę już kończyć. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć!